Lumpeks to stare i brudne ubrania.
Fast fashion to tylko wymysł.
Nie dam rady przerobić tej sukienki. Często tak myślimy.
Często tak myślimy. Szybka moda to poważny problem dwudziestego pierwszego wieku i nie można go lekceważyć.
Trzeba działać teraz, ponieważ w przyszłości może być za późno. Tak brzmiała główna idea naszego projektu. I od tego wszystko się zaczęło. Problem, na którym się skupiłyśmy, dotyczy całej społeczności, dlatego chciałyśmy jak najbardziej rozgłosić naszą wizję. Od początku wiedziałyśmy, na czym pragniemy się skupić i w jakich miejscach działać. Przez osiem miesięcy pokazywałyśmy na naszych mediach społecznościowych prawdziwe oblicze fast fashion i jej zagrożenia, ale także jak działać przeciw temu wszystkiemu. Przekułyśmy nasze zainteresowania, pasje i wolny czas w coś wielkiego. Kupowałyśmy ubrania w lumpeksach, przerabiałyśmy i odnawiałyśmy te, które potrzebowały drugiego życia. Przeprowadziłyśmy także warsztaty w pięciu grupach w szkołach podstawowych, by zwiększyć świadomość młodych konsumentów i zachęcić ich do dbania o przyszłość naszej planety.
W naszej szkole nagrałyśmy wywiady z osobami kupującymi w Cicholandach, a także zorganizowałyśmy akcję Wymień to, która była wymianą niepotrzebnych ubrań, książek oraz ozdób między uczniami i pracownikami pierwszego liceum ogólnokształcącego w Toruniu.
Brałyśmy także udział w programie partnerskim Fundacji Veolia Polska, skąd dowiedziałyśmy się wielu cennych informacji o naszym środowisku.
Rezultaty wielomiesięcznej pracy przeszły nasze oczekiwania już na samym początku.
Podczas zbiórki online na rozwój naszych działań zebrałyśmy ponad tysiąc złotych.
Na naszych kanałach w social mediach oraz poprzez plakaty, torby szyte przez nas, wizytówki oraz kieszonkowe przyborniki krawieckie dotarłyśmy do około dwudziestu tysięcy odbiorców.
Tyle osób dowiedziało się czegoś nowego, zajrzało na nasz profil i zaufało naszym działaniom.
Naszą pracę docenili także twórcy internetowi oraz media lokalne, co jeszcze bardziej przyczyniło się do rozpromowania naszego projektu.
Wszystko to nie udałoby się, gdyby nie nasi partnerzy oraz osoby, które wpłaciły pieniądze na naszą zbiórkę, jak i wy, nasi odbiorcy.
Projekt przyniósł korzyści nie tylko beneficjentom, ale także nam, jego członkom.
Dzięki działalności zaczęłyśmy wierzyć w lepsze jutro dla wszystkich oraz moc i sprawczość naszych projektów społecznych.
Dziękujemy!
Dziękujemy!